Dzień dobry, witajcie serdecznie z tej strony Shrimp Farm i lecimy z drugą częścią update'u z farmy. Słuchajcie, na początek obiecane sakurki to są, o ile się nie mylę, czekajcie, jeszcze sobie dobrze, ładnie zweryfikuję. Mamy sakurę Yellow Neon i myślę, że tu mam rację i że tu się wszystko zgadza. Stado z Allegro i muszę wam powiedzieć, że całkiem pozytywnie, całkiem jestem z tego stada zadowolony. Jakościowo jest ładne. Troszkę czytałem, że z tymi sakurami może być problem z rozradzaniem się czy rozmnażaniem, ale powiem wam, że tutaj ono jest z listopada i póki co zauważyłem jedną samicę z jajkami. No, przyznam się szczerze, że nie widziałem okresu, kiedy rzuciła wylinkę, więc nie wiem, ile tu jest samców w tym stadzie, ale z tego co widzę, trochę tych samców chyba jednak jest. Zresztą już się przyzwyczaiłem, że zazwyczaj jak zamawiam jakieś krewetki, to więcej jest samców niż samic, ale powiem wam, że ze swojego doświadczenia mogę powiedzieć, że jak staram się coś ładnego wybrać i fajne krewetki, za bardzo nie patrzę na to, czy to jest facet, czy to jest kobitka, no nie, jak wysyłamy, to bardzo często łapię się na tym, że jednak podrzucam też sam więcej samców, chociaż tego jakby specjalnie nie planuję. No i pamiętajcie, kamerka zawsze ma jakieś tam problemy u mnie z kolorem żółtym. Na żywo to są naprawdę ładnie wybarwione krewetki i myślę, że można być z nich spokojnie zadowolonym. Jak one pójdą, co wyrzucą, to wam na pewno pokażę na kanale, bo nie wiem, to będzie pierwszy miot z tych sakur i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Na pewno zbiornik będzie przechodził mocną selekcję, ponieważ on jest w miarę czysty, w miarę tutaj jest wszystko w porządku. Jeśli chodzi o zarzucenie zbiornika, jest dużo wolnej przestrzeni, więc raczej sobie z tą selekcją będę mógł poradzić. No i tutaj jest to element, powiedzmy, projektu. Zresztą ja wam chyba w gorszej jakości pokazywałem te sakury listopadowego zaczynania jakby nowych stad Neocaridin. I powiem wam, że w ramach tego listopadowego zamówienia No dość fajnie, fajnie mi te neocaridiny idą. Pamiętam, że w tej paczce też zamówiłem sobie tangeriany i tam trochę mi szczęka opadła, bo naprawdę dużo samic wskoczyło w tym zamówieniu. To jest jakby jedna rzecz przy tych tangerianach. A druga sprawa jest taka, że no one są już zajajeczkowane. Chyba 3 albo 4 samice już tak na lekko naliczyłem z jajkami. No i widzicie, jak mniej więcej zbiorniczek wygląda. Na środku ta gąbka, którą widzicie, to jest gąbka wrzucona na wcisk od odpływu wody. I tu nie jest tak, że one siedzą, bo chcą uciekać, tylko dlatego one się znajdują przy tej gąbce, ponieważ tak akurat wrzuciłem im pokarm. Zbiornik bez żadnego podłoża na czystej szybie i mogę Wam powiedzieć, że neocaridiny nie mają z tym najmniejszego problemu. Gdzieś myślę, że tu jest przewodność około 400, nie, tu nawet 400 nie ma, tu jest 300-350 mikrosiemensów i na tej przewodności one sobie żyją. Przy stadzie zaliczyłem chyba jeden albo dwa zgony na początku, z tym, że nie ja je osobiście wpuszczałem, więc mogę przypuszczać, że ten wrzut neokaridy nie był zbytnio związany z aklimatyzacją właściwą, czyli znając życie pewnie dostały szoku i te, które nie wyrobiły, to tak trafiły do wody. No, niektórych rzeczy nie przeskoczymy. Słuchajcie, jeszcze chyba szybki najazd powinien być na samicę. Nie, nie ma. Nie wiem, dlaczego nie zrobiłem wam najazdu na samicę, no ale mniejsza z tym. Tu są moje, słuchajcie, Blue Velvety, a w zasadzie trochę tego, co się z nich urodziło, bo w zbiorniku też miałem wysyp bardzo ładny tych Blue Velvetów, już pierwszą selekcję przeszły, a to jest już druga taka nietypowa selekcja do małego zbiornika pod kątem wyciągania następnie tych krewetek z lepszą gradacją. No i tam poszło chyba kilkanaście krewetek takich najładniejszych, z tym, że one jeszcze w większości są małe. Tutaj projekt Shoko. No niestety trafiłem z filmowaniem po tym, jak były one karmione, więc trochę się na mnie wypięły przy wrzucaniu pokarmu. No i macie przykład jednej młodej. No i niestety przy Shoko dla mnie to jest osobnik do odrzucenia, no nie? Przyznam się szczerze, że ja tam jeszcze nie ruszałem za bardzo, czekam aż one podrosną i zobaczymy, jak pójdzie z wybarwieniem, ale na pewno tutaj pracy z selekcją będzie. I na 100% większość tych krewetek, które nie będą takie jak rodzice, czyli bardzo ładnie pokryte, to będą lecieć. I teraz clue programu. <clears throat> I z góry Was przeproszę za to, że część tych filmów będzie ze słabą jakością, ale to jest zrobione w małym zbiorniku, do którego nie mamy zbyt dobrego dostępu, żeby wrzucić światło. A widzicie mianowicie mój taki projekcik TaiTiBee i TiBee, no nie? I tutaj macie klasyczną krzyżówkę z tygrysem. No nie powiem wam, czy to jest krzyżówka krewetki B, czyli Crystal Reda lub Crystal Blacka, czy to jest krzyżówka Tajwana. Tego wam nie powiem, bo powiem wam szczerze, że nawet nie wiem. Dwie takie samice tam latają do zapłodnienia. Jedna jest świeżo wrzucona, a jedna rzuciła już jajka, co zaraz zobaczycie. Niestety przecineczki są dość małe, więc jest dość ciężko mi je złapać. A tutaj ta samica to jest chyba ta, która rzuciła jajka. Słuchajcie, ona latała tak po zbiorniku, że niestety nie byłem w stanie wam tego ładniej nagrać, no i macie takie trochę latanie przez to po zbiorniku. To jest totalny miks, jeśli chodzi o Tajwany i tak dalej. No i mamy pierwsze nasze potomstwo. Ono jest niestety maleńkie i na tych filmach malutkie wychodzi, ale będziecie mogli zobaczyć sobie porównanie tego maluszka zaraz z dorosłą samicą. A, jeszcze jedna rzecz. W tym zbiorniku, nie wiem, to jest tak na oko bym powiedział z 15-20 litrów. Jest zastosowane podłoże bodajże Benibachi, z tego co dobrze pamiętam. I zrobiłem to dlatego, że to, jak dobrze wiecie, Tajwany mi do końca nie lecą na farmie, no nie, i nie wychodzą mi, więc testuję też, jak mi pójdzie to z podłożem, no nie? O, maluszka, widzicie, on się spokojnie, spokojnie wykluł. Mamy z dwóch samic puszczone. Jedna samica to jest krzyżówka któregoś z Tajwanów, bo to z Blue Bolta poszło, a druga samica to jest właśnie tutaj ten TiBee, którą widzieliście, no nie? I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wydaje mi się, że większe krewetki są z Blue Bolta. Tutaj macie, proszę bardzo, o ile się nie mylę, nie wiem, czy dobrze widzę, ale to jest chyba jakiś King Kong, można byłoby tu powiedzieć, tylko trochę w niebieski wpada pigmentacja tych kresek, no nie? Nie wiem, czy jest coś takiego jak Shadow King Kong, pewnie mądrzejsi się ode mnie wypowiedzą tutaj. No i jeszcze z tych krzyżówek, no to wiecie, że ja sobie też trochę w domu w zbiorniku eksperymentuję z tangerinami i one siedzą z Blue Boltami i z pandami. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No już tam samica długo jaja nosi, więc mam nadzieję, że w końcu coś się pojawi. No niestety tu nie byłem w stanie ostrości złapać dobrze, ale to naprawdę maleńki przecineczek. Ale tu już mamy klasyczny przykład TaiTiBee i podchodzi tutaj nam do góry. Boże, ja tutaj nie rozpoznam nawet dokładnie kolorów, czy możemy powiedzieć, że to jest hybrydka, no nie, czy to jest jakiś wine red. No nie powiem wam tego, ja tu tego nie widzę, może macie jakiś pomysł, to powiecie, a jak nie, to za tydzień będzie coś większego. No i słuchajcie, to jest tyle, bardzo wam dziękuję za uwagę. No i co, do następnego razu, trzymajcie się, cześć.